Siemka. Dzisiaj no, będę kręcił serię z gry Galaxy Life. Tak. Ta gra się opiera na... Znaczy, fajna jest ta gra, bo to jest no, multiplayer. To gra jest multiplayer. Tak. Jeśli dziwicie się, że ja nie mam przyjaciół tutaj, to patrzcie, daję, klikam zaproś, nic się nie pojawia. Tak samo jak tutaj daję przyjaciele, zaproś przyjaciół, nic. Ty tutaj zaproś. Tak. Może mi powiecie, no nawet tutaj. No. Jeśli wiecie jak to, no, żebym mógł zapraszać, to wyślijcie mi jakiś, no nie wiem, komentarz, nie wiem. Co tam chcecie, tylko żeby mi to pomogło, proszę. Tak. Dzisiaj w sumie będziemy walczyć mniej więcej. Tutaj mam... Tak, tylko pięciu niestety. Pięć piechoty. Tutaj dam jeszcze piechotę, bo nie wiem. Dlatego piechotę, bo jak masz ich najwięcej, ja mogę tylko 64. 4, bo mam na poziom trzeci i tu na poziom trzeci. No więc tutaj dam ich dużo, dużo, dużo. Bardzo dużo muszę. Więc zanim oni tu się zrobią, to może ja zrobię krótkie cięcie i za chwilkę wrócę. Tak, więc już się zrobili. Więc no jest dobrze. Więc tutaj nowi gracze mogą mieć trochę problem, bo mogą nie wiedzieć, co to jest. Tak. To są misje, ale nie to. To jest jakby bonus. Tutaj mam misję, na przykład zbuduj obserwatorium, załóż szkolenie i zgromadź chyba milion monet. Nie jestem pewien, ale chyba tak. Dobrze. Tutaj mam tych drzew przerobić. No, zostało mi jeszcze to. To mi przypomina jakiegoś kaktusa, nie wiem czemu. Ale dobra, robi się. Tak. Tutaj mam jeszcze to. Uzyskaj fabrykę, aktywuj czołgi w fabryce i wyszkol dwa czołgi. Ja to dziwi was, czemu ja mam to no, zaznaczone, że tak, że zrobiłem. Ponieważ miałem tutaj jeden Galaxy Chip. I to było jakby Galaxy Chip to kosztowało zakończenie tego części misji tej, o.
I to... No, ale nie mogę tego zrobić, ponieważ mogę mieć 79 tysięcy minerałów, a to kosztuje, już wam mówię, 120 tysięcy, przepraszam bardzo. Tak, no. I może was zastanawiać, co to jest. To jest bonus, tak. Tutaj ładuje się, przepraszam. Tak, teraz szybko wytłumaczę. Że musisz zbierać o to. To. Do starlinatorów. Tutaj ja w rankingu jestem chyba czwarty. Rano byłem czwarty, no teraz jestem piąty. On mnie wyprzedził właśnie, on. Tak, mam jedno. Tak. No to nagrody to jest tak. Pierwsze miejsce to skalny atak 5. Drugie miejsce to 2. Skalny atak 2. Znaczy, to 2 i 5 to jest ile razy można użyć. Deszcz rakiet 2 i czwarte miejsce to deszcz rakiet 1. Tak. Więc no to w sumie ten odcinek będzie się opierał na tym, że będziemy atakować inne planety. Więc tak, atakujemy. Tutaj niedawno atakowałem jego. Więc może teraz też to zrobimy. Szpieguj. Zobacz, czy nie naprawił sobie. Nie, idealnie. Dobrze, więc rozpocznij bitwę. Tak. A tak. No dobra. Teraz trzeba tego wykończyć. Tak. Tak, wszystkich! O, jest! Kolekcja pułapek, pełny zestaw. O, dlatego mówię, że... Tak mówię, że dobrze jest mieć tych. No! To nie to, czego chciałem. No. Dużo nie zebrałam na tym. Ja zrobię chwilkę cięcia od jak chwilkę reklamę sponsora. Tak, już jest. W sumie to wiadomość od sponsora to nic nie było. Prawdę mówiąc, tak.
Naprawdę, dużo to nie było. Nawet nic, tylko się to ładowało, nie wiem czemu. Daję jeszcze ich. Przepraszam za drobne lagi. No może szabrowników, albo nie, piechotę jeszcze. Dobrze. Najlepiej nie, znaczy tak. Najlepiej nie jest tak pojedynczo tutaj zbierać, nie? Ja to już 7 godzin, spoko. Tylko na silos, na bank. Znaczy nie, silos to przepraszam, jest na ten, na kopalni. Więc najlepiej dać, kliknąć bank i te pieniądze wszystkie idą do was. Tak, zastanawiam was, czemu to się odróżnia od innych. Znaczy, może niektórych. Bo tu jest szósty poziom, a reszta ma 3. Może jeszcze 4 chyba gdzieś było. Czwarty poziom gdzieś tutaj był. Kurwa. Już ulepszałem jeszcze dzisiaj. No dobrze, mniejsza z tym. Nie, to przepraszam, silos, znaczy... No, silos ulepszałem. Już wam pokażę. O, dokładnie to ja ulepszałem ten. Nie, nie ten, przepraszam, ten. Tak. Ten, dokładnie ten. Mam wieżę laserową. Ona jest bardzo, bardzo przydatna. No i już wam coś pokażę. Jeśli wieżyczki. Ktoś nie polecam tego Freeze Turret. To tylko, ale to tylko spowalnia. Nic więcej. Ale no nawet polecam. Ale no w sumie to nic nie robi, tylko spowalnia. A, może niektórych zastanawia, jak to zrobić. No mieć to. Tak. Tutaj dajesz iść do systemu głównego. Tak, więc chyba wam to tylko pokażę i już koniec odcinka. Dajmy to. Ale trzeba mieć na poziom bazy gwiezdnej niestety 4. Tak, więc już wam pokazałam, więc siemka, nara, narka i cześć.